Cześć bardzo serdecznie wszystkim fanom Protosów, tutaj przemawia do Was jak zwykle Z. Druga gra finału Go for S C dwa numer siedemdziesiąt właśnie gości na Waszych ekranach. Mana gra jako czerwony Protoss, jego przeciwnik to Slider jako niebieski właśnie Protoss. W poprzedniej grze widzieliśmy bardzo ładną obronę Four Gate'a przeciwko, e, przeciwko Free Gate Robo. Świetnie Mana obronił się tutaj za pomocą także swojego jednego Immortala. Doskonałe, krytyczne można by wręcz powiedzieć, force fieldy zapewniły mu wygraną. No i zaraz zobaczymy, co będzie działo się, e, a będzie działo się coś naprawdę chyba interesującego, ponieważ Slider już jedzie do bazy swojego przeciwnika pierwszym probem. Naprawdę bardzo wczesny scout, czy może raczej postawienie jakiegoś tutaj e, pylona. Dokładnie tak, chyba będzie tutaj może e, kanonował swojego przeciwnika. Naprawdę bardzo interesujące. W każdym razie P V P na Xel'Naga Caverns według mnie no, może być nawet tak samo agresywne jak właśnie na Blistering Sands. Zresztą według mnie samo P V P jest bardzo, bardzo agresywnym matchupem. Tutaj te, te Warp Gate'y bardzo szybko są wymyślane, bardzo szybko gracze decydują się właśnie na takie ataki małymi, małymi siłami. No i tak jak mówiłem, o, Proxy Gate, pojedynczy Proxy Gate, czy będzie tutaj drugi? Za chwilę zapewne zobaczymy tutaj jakieś pierwsze zeloty. Za, dokładnie tak, podwójny Proxy Gate, czy spojrzy, czy, czy zauważy to Mana? Nie, w ogóle tego nie widzi, ale widzi, widza, widzę, widział tutaj, że jego przeciwnik tą, tą probówką z troszeczkę innego kąta podjechał. No i gdyby cofnął się troszeczkę, to zauważyłby tutaj, e, zauważyłby tutaj te proxy gate'y, które znajdują się dokładnie tutaj. Świetna pozycja tych proxy gate'ów, na tyle blisko, żeby zaatakować swojego przeciwnika bardzo wcześnie, na tyle daleko, żeby nie zauważył on ich, wyjeżdżając z bazy. Oczywiście Mana e, zauważy, że coś jest nie tak w momencie, w którym, e, w którym wjedzie do bazy swojego przeciwnika I, i, i zobaczy, że nie ma tutaj absolutnie żadnych budynków. Jednakże pierwszy gateway jest już gotowy. Mamy tutaj także drugi, e, drugi pylon, który buduje się, chronobustowany zelot. Za chwilę wpadnie tutaj do bazy przeciwnika. Jedynie jeden gateway kontr, kontra dwa. Za chwilę, za chwilę chyba będzie miała miejsce naprawdę potężna, potężna konfrontacja. Czy zostanie wybudowany, czy zostanie wybudowany w tym momencie Cybernetic Core? Wygląda na to, że nie. trzysta minerałów e, posiada Mana. Troszeczkę tutaj się zagubił. Dwa pierwsze, jeden pierwszy zelot został już wychronobustowany, dwa kolejne są już produkowane. Co jest tutaj budowane? Kolejny gateway, jeden z e, Forge także jest produkowany, bardzo dobry wybór, ale Mana je, jest tutaj na tyle opóźniony, że nie wiem, czy będzie w stanie obronić się tutaj przed tą naprawdę ogromną agresją. Dwa kolejne zeloty wpadają w tym momencie do bazy Many. Trzy zeloty kontra jeden, jedynie kilka próbówek. Stara się tutaj jeszcze cokolwiek zrobić. Drugi zelot także jest chronobustowany w momencie, w którym ten pylon zostanie zniszczony. Będzie to wyglądało bardzo krytycznie dla Many, który posiada jedynie jednego zelota. Czy będzie tutaj drugi? Dokładnie tak, ale dwa kolejne powinny już tutaj wypadać z gatewayów.
Z gatewayów e, Slidera. Slider może wygrać tą grę tym bardzo, bardzo, bardzo silnym pushem. Dwa zeloty kontra, kontra dwa zeloty. Świetna pozycja w tym momencie Mousemana. Jeśli będzie w stanie obronić tego Photon Cannona, no to może jeszcze, może jeszcze będzie w stanie się tutaj obronić. Jeden Photon Cannon, ale spójrzcie, jak bardzo mała ilość probów. Bardzo mała ilość probów ze strony obu graczy. Kolejne dwa zeloty wpadają tutaj. Czy Slider będzie w stanie zadać te obrażenia? Czy Slider będzie w stanie swojego przeciwnika zmusić tutaj? Atakuje w tym momencie tego kanona. Czy ten kanon zostanie zniszczony? Dokładnie tak. Nie ma już kanona. Trzy zeloty kontra jedynie jeden Mousemana. Chyba, chyba przegra w tym momencie, dokładnie tak. G G, <laughs> niesamowita, niesamowita agresja. Bardzo, bardzo, bardzo silna akcja Slidera. No te proxy gate'y naprawdę mi się tutaj podobały. Zachizo-, zachizował tutaj swojego przeciwnika, no i, spo-, no i podziękował tutaj w tym momencie Mana za grę. Świetna, świetna, świetna agresja Slidera, który w tym momencie wraca do tego tury, do tego finału Go for S C dwa numer siedemdziesiąt. Wraca tutaj z, ze stanem jeden do jeden, no a my oczywiście właśnie za chwilę przejdziemy do gry numer trzy.